Yeah. Pali się tu ląd, zaraz spłonie cała sala. Dziś razem z ekipą my robimy tutaj hałas. Mordo, nie wiesz, jak to jest, nie wiesz, jak to u nas działa. Teraz razem cała wiara, teraz robimy tu hałas. Pali się tu ląd, zaraz spłonie cała sala. Dziś razem z ekipą my robimy tutaj hałas. Mordo, nie wiesz, jak to jest, nie wiesz, jak to u nas działa. Teraz razem cała wiara, teraz robimy tu hałas. Głośno u nas jak silnik V osiem trzysta koni. Jedziemy na trasę dwóch kierowców, nikt nas nie dogoni. Każdy but w podłogę, bo już wiedzą, co tu robić. Alek, Bartek, Jadiś, pozdrowienia, dobre mordy. Z nami nigdy nie ma nudy, tylko lecą pompy. Chłopaki dwuja i gaz, hydrołapa, zakręt nasz. Ciemna droga i przez las, zapach opon, smak ten znasz. Zapach opon, smak ten znasz. Zapukaj dwa razy, może szybka się otworzy. Zakręć tym, co masz, może potrafi zaskoczyć. Jeśli coś wychodzi, może do fury nam skoczysz. Z ziomalami w obroty będziesz miała dosyć. Jeśli coś wychodzi, może do fury nam skoczysz. Z ziomalami w obroty będziesz miała dosyć. Będziesz miała dosyć. Będziesz miała dosyć. Pali się tu ląd, zaraz spłonie cała sala. Dziś razem z ekipą my robimy tutaj hałas. Mordo, nie wiesz, jak to jest, nie wiesz, jak to u nas działa. Teraz razem cała wiara, teraz robimy tu hałas. Pali się tu ląd, zaraz spłonie cała sala. Dziś razem z ekipą my robimy tutaj hałas. Mordo, nie wiesz, jak to jest, nie wiesz, jak to u nas działa. Teraz razem cała wiara, teraz robimy tu hałas.